Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu dwa najnowsze modele opcji podsłuchu na żywo na kartę SIM w wersji K G A P dziesięć i K G A P dwadzieścia. Są to modele podsłuchowe o różnych wersjach czasu pracy. Wyglądają one następująco. W pierwszej kolejności pokażę, jak się prezentują oraz czym się różnią. Najłatwiej jest pokazać to na jednym filmie pomiędzy dwoma, żeby opisać właśnie tą różnicę. Są to dwa modele wykonywane przez nas. Jest to typowy podsłuch G S M na kartę SIM z nasłuchem w czasie rzeczywistym. I tutaj mamy wersję P dziesięć K G A dziesięć i wersję P dwadzieścia K G A dwadzieścia. Jest to oczywiście nasze nazewnictwo. Są to najnowsze wersje urządzeń z nowszą technologią, technologią, jeżeli chodzi o kwestię zasięgu, obsługi kart SIM czy systemu pracy. Przykładowo wersja K G A dziesięć jest mniejsza, działa około dziesięciu dni na czuwaniu, mniej więcej do czterech do pięciu dni w czasie rzeczywistym, mniej więcej takiego nasłuchu po dwadzieścia minut dziennie. Przy nasłuchu cały czas myślę, że wytrzyma w granicach ośmiu pewnie godzin. Ciężko to stwierdzić, jest to zależne od zasięgu sieci oraz ilości nasłuchu. I model K G A dwadzieścia z mocniejszym akumulatorem znacząco, bo są tutaj dwa ogniwa zasilające, które pozwalają na dwadzieścia dni około czuwania, około mniej więcej dziesięć do dwunastu dni takiej pracy realnej na tym dwudziestominutowym nasłuchu dziennym. To jest oczywiście czas mniej więcej, może to być więcej, może to być mniej, w zależności od sygnału sieci i zasięgu, w którym miejscu będzie to urządzenie użytkowane. I takiego realnego nasłuchu cały czas myślę, że w granicach dwudziestu czterech godzin do uzyskania mniej więcej da radę. Jak Państwo widzą, oni, one różnią się wymiarem. Są to ogólnie różnice niewielkie, cały czas łatwe do ukrycia, łatwe do zamontowania czy zastosowania. Wyposażone w porty micro U S B, które umożliwiają pracę na ewentualnie zasilaniu też stałym, niezależnie od swojej baterii. Jest to oczywiście model marki Inetronic. W zestawie jednego jak i drugiego produktu znajduje się zazwyczaj element zasilacza, czyli ładowarki U S B, jak i przewodu U S B do ładowania. Jest to standardowy, standardowy zestaw, który znajduje się w pudełku, e, także nie są potrzebne dodatkowe elementy do sprzętu, no jedynie karta SIM. Jeżeli chodzi o kartę SIM, bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o te urządzenia, jest, e, zastosowanie karty o najlepszym zasięgu w danym miejscu, w którym urządzenie będzie stosowane. E, zalecamy najlepiej ogólnie plusa, bądź T-Mobile'a, ewentualnie Orange. Nie zalecamy Playa. Play działa różnie. W większych aglomeracjach jak Warszawa myślę, że powinien działać, natomiast w mniejszych, e, raczej może już się nie łączyć lub być problem na przykład z połączeniem lub zasięgiem. Także my akurat dzisiaj to sprawdzimy sobie na, e, karcie Orange. Także zacznijmy od kwestii, e, włożenia karty do urządzenia. Każdy z nich posiada tak zwany port na kartę SIM. Wchodzi do nich karta ta najmniejsza, czyli nano. Otworzymy sobie ten, bo jeden i drugi będzie tak samo działał, jeżeli chodzi o zasięg mikrofonu czy ogólnie pracy urządzenia. Także nie ma zależności, który, który zademonstrujemy, bo to będzie to samo. Więc tak, bardzo ważne, żeby włożyć kartę zgodnie z wycięciem, delikatnie przyciągnąć ją palcem i zamknąć port. I teraz tak, port zamykamy poprzez przesunięcie suwaka, a dokładnie portu do góry, tak żeby się zatrzasnął. Tutaj karta mi weszła nieodpowiednio, więc muszę go ponownie otworzyć, czyli do siebie, żeby się otworzył i ustabilizować kartę. O, teraz weszło dobrze i zamykamy. O, jest kliknięcie, karta jest dobrze usytuowana, także możemy rozpocząć pracę. Żeby uruchomić urządzenie. Każdy z nich posiada tak zwany przycisk sterujący. Może zademonstruję takim, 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 takim elementem do wyjmowania kart. W tym miejscu znajduje się przycisk startu, tutaj, a tu znajduje się mikrofon. Jest to oczywiście mikrofon informujący o, e, o kwestiach no, uruchomienia na, nasłuchu dźwiękowego, także tego elementu zasłonić nie można. Ogólnie są to modele, które akurat są obsługiwane za pomocą komend S M S. Także włączmy urządzenie. Można to zrobić paznokciem. Załączyła się dioda informująca o łączeniu z siecią. Tutaj również pokażę. W środku jeszcze się świeci dioda niebieska i żółta, nie wiem czy to widać. W tym miejscu oraz czerwona. Oznaczenia diod. Niebieska jest to połączenie z G P S-em. Obecne modele sprzętowe mają dodatkową funkcję jako gadżet G P S-u. Żółta dioda oznacza połączenie z G S M-em, czyli to, co nas interesuje w kwestii podsłuchu, i czerwona w kwestii ładowania urządzenia czy włożenia karty. Czerwona dioda jest ogólnie diodą, która zazwyczaj oznacza, że albo karta jest źle włożona, albo urządzenie jest nienaładowane.
Bardzo możliwe, że w tym momencie sprzęt ma bardzo mało baterii, przez co również ta dioda się świeci dość, e, charakterystycznie mocno. Natomiast widzę, że już diody zaczynają ustępywać i świecić coraz wolniej, e, co oznacza, że sprzęt jest już połączony z siecią G S M, czyli do nasłuchu jak najbardziej już jest gotowy. Jeżeli chcemy też korzystać z funkcji G P S, to również dioda niebieska musi świecić, e, powoli, ale funkcja G P S-u jest taką funkcją dodatkową, e, także to jest niezależne. Mm, I teraz tak, element pracy. Gdy urządzenie już jest aktywne, czyli tak jak teraz, należy wysłać odpowiednią komendę S M S z numerem telefonu, z którego będziemy dzwonić na urządzenie. Czyli, e, jeżeli dzwonimy z numeru swojego telefonu, tak, no bo tu będzie karta, domyślam się, że nowa, e, która, którą Państwo sobie zarejestrują, należy wysłać komendę o treści trzy zera, hashtag, numer telefonu, hashtag. Tu zaraz zaprezentujemy, jak to będzie wyglądało. Ja to też zaraz tutaj sobie zapiszę w telefonie, żeby wysłać, e, komendę. Dodatkowo tutaj wykonamy sobie taki test typu po-, położę urządzenie w innym pomieszczeniu, tak żeby się nie wzbudził. E, kolega będzie coś do niego mówił, żeby tak mniej więcej z-, usłyszeć dźwięk, jaki to będzie. Ciężko będzie to zobrazować na filmie, no bo jednak jakość dźwięku z głośnika, z telefonu na kamerze, no nie oddaje tego realnie, jak to wygląda. Również zasięg mikrofonowy jest zależny od umiejscowienia sprzętu, ale mimo wszystko pokażę, jak to funkcjonuje i że jest to sprzęt lepszy niż sprzęty, e, takie podstawowe, które są dostępne w ofertach sprzedażowych. Dobrze, w takim razie zacznijmy od elementu S M S a. Także wysyłam S M S a do urządzenia i będzie to S M S wysłany na numer, który znajduje się tutaj, czyli w naszym przypadku wpiszę numer do urządzenia i komendę S M S, e, do administratora. No to już wysyłałem, także sobie skopiuję. To będzie trzy zera, hashtag numer telefonu, z którego będę dzwonił, czyli tak jak tutaj ten numer siedemset trzydzieści, e, hashtag, zakończenie. Jeżeli chcemy dodać więcej numerów, po hashtagu trzeba dodać kolejny numer typu tam pięćset, sześćset, siedemset, hashtag i kolejny ewentualnie numer, e, jeżeli byśmy chcieli, można dodać do trzech numerów. No ja na tą chwilę dodam tylko jeden. Wysyłamy S M S a, powinna przyjść informacja zwrotna o zatwierdzeniu administratora. Jak teraz, co oznacza, że w tym momencie ten jeden telefon może się dodzwonić do sprzętu, e, inny telefon się nie dodzwoni. W tym momencie zrobimy test, kolega weźmie urządzenie, e, ja za chwilę do niego zadzwonię i włączę sobie po prostu na głośnik. Także dzwonię.
Ok, jest włączony dźwięk. Oj, tutaj właśnie wzbudzanie.
Testowanie podsłuchu K G A dziesięć dwóch metrów.
No tutaj się wzbudza, bo jest dość bliska odległość. Kolega pójdzie dalej troszeczkę.
Test podsłuchu K G A dziesięć z jednego metra. Test podsłuchu K G A dziesięć z dwóch metrów. Podsłuch K G A dziesięć z trzech i pół metra. Podsłuch K G A dziesięć z pięciu metrów. K G A dziesięć z siedmiu metrów. Raz, dwa, trzy.
Ok, tak jak Państwo wi- widzą, e, dźwięk jest niezły. Oczywiście w zależności jest od pomieszczenia i głośności mówienia drugiej osoby. E, tutaj oczywiście dźwięk można uzyskać najlepszy, gdy mikrofon jest skierowany w dany punkt tak naprawdę osoby. E, ale jak, naj, jak najbardziej do sześciu metrów bez problemu da za-, uzyskać ten zasięg mikrofonowy. Teraz oczywiście tylko pokażę jeszcze Państwu takie podstawowe komendy, które są najważniejsze, czyli uruchomienie funkcji detekcji głosu, wyłączenie tej funkcji oraz wyłączenie diod, e, LEDowych. Także tutaj uruchamiamy na przykład detekcję poprzez prostą komendę trzy trójki. Wysyłamy. Komenda ta zatwierdza, e, informacje dotyczące, e, funkcji detekcji, czyli Record Call Alarm, e, co informuje, że podczas wykrycia dźwięku urządzenie do nas oddzwoni. E, teraz, jako że cały czas mówię, prawdopodobnie do mnie nie odzwoni, bo cały czas słyszy dźwięk i nie jest to elementem detekcji. Natomiast w momencie, kiedy bym przestał na jakiś dłuższy czas mówić, e, i byłaby cisza, urządzenie samo by do nas oddzwoniło. No tutaj ten dźwięk wymaga trochę dłuższego czasu. Myślę, że to jest zazwyczaj mniej więcej od trzech do pięciu minut takiej całkowitej ciszy, e, żeby to realnie za to... O, w tym momencie sprzęt do nas odzwania, bo słyszał dźwięk, czyli jednak ta długość, długość, którą, e, długość, którą zastosowałem dźwięku, jednak była wystarczająca. O, to przekierował mi połączenie. I teraz tak, jeżeli chcemy wyłączyć funkcję detekcji głosu, wystarczy wysłać S M S a o treści trzech piątek. Wysyłamy, on usuwa wszystkie ustawienia do tej pory, jakie były i uruchamia go w tryb podstawowy. I w tym momencie, o, wyłączył wszystkie funkcje, oznacza, że detekcja jest wyłączona. No i teraz jeszcze tylko pozostaje kwestia, e, funkcjonalności pokroju wyłączenia diod podczerwieni. Oczywiście ono jest, e, zawarte w instrukcji, e, która jest dostarczana Każdą instrukcję przede wszystkim, proszę Państwa, mogą Państwo znaleźć na stronie, czy na stronie Inetronic, czyli głównego producenta, pod kodem produktowym urządzenia, czyli sześć dwa dziewięć albo sześćset trzydzieści, lub na stronie instrukcje kropka gospy kropka p l, to nasz partner biznesowy, który również oferuje swoje instrukcje i również nasze instrukcje na swojej stronie pod numerami sześćset trzydzieści sześć dwadzieścia dziewięć. Obecnie najnowsze instrukcje się znajdują z naj-, najnowszymi komendami S M S. Dobrze, jeszcze tylko tą komendę z wyłączeniem diod, tak żeby tutaj zademonstrować, że realnie można to wyłączyć. Jest to kategoria komendy L E D, hashtag off, dużych liter. Wy-, wysyłamy komendę i diody zgasły. Jak, jak Państwo widzą, są wyłączone, komenda również przyszła jako off. Oczywiście komendy można, y, komendę wyłączenia diod można ponownie uruchomić, wysyłając tego samego S M S a, lecz o treści on, tak jak zrobię to teraz, żeby diodę ewentualnie uruchomić, gdyby na przykład była potrzebna nam ta dioda do sprawdzenia funkcjonowania sprzętu. Wysyłamy i za chwilę diody powinny ponownie się zaświecić. O, zaświeciły się. Bardzo szybko to zadziałało, czyli mamy bardzo dobry zasięg mikrofonowy. On. Ok. Myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o kwestię tych urządzeń, najważniejszych informacji. Tak jak mówię, są to urządzenia już profesjonalne o naprawdę dobrej jakości dźwięku w stosunku do zasięgu G S M-owego. Plus G S M mają dość duże ograniczenia w kwestii mikrofonów i stabilizacji sygnałowej, jeżeli chodzi o sygnał telefoniczny. Także czasami niestety się osiągnąć już nie da lepszej jakości niż e, obecna. Tu nasz technik naprawdę starał się, aby produkt był na najwyższej jakości pod względem jakości dźwięku sygnałowym, jak i też zasięgu sieciowym, dlatego też jest ta antena dodatkowa, która zwiększa zasięg G S M. Jest to bardzo ciekawy produkt, myślę, że jeden z nielicznych na rynku, który oferuje takie możliwości o takiej czasie współpracy i o takiej jakości dźwięku. Elementy takie jak pogłos, szum, echo to niestety elementy, którego się nie pozbędziemy, ze względu na to, że to jest zależne od miejsca, w którym urządzenie się znajduje. Można teoretycznie zredukować ten dźwięk poprzez włożenie na przykład urządzenia w jakąś gąbkę, materiał taki delikatny, skarpetkę, rękawiczkę, wtedy ten dźwięk się zredukuje. On też delikatnie wtedy będzie zatłumiony, ale nie będzie tego echa. Domyślnie tutaj nie ma tak zwanego filtra na, na mikrofonie, ze względu na to, żeby uzyskać jak najlepszej jakości dźwięk. Dobrze, myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o naszą tutaj prezentację. K G A dziesięć, K G A dwadzieścia. Zachęcamy, zapraszamy. Dziękuję i do usłyszenia.